W dzisiejszym odcinku zostałem wybrany jako dowódca orków. Naszym celem jest zabicie wszystkich ludzi. Czy nam się to uda? Przekonacie się. Cześć, siemano, z tej strony Psitulas i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj gramy w Field of Battle. Gra, no, w której akurat jesteśmy w drużynie orków i naszym celem jest pokonanie ludzi. Czy nam się to uda, to zaraz się okaże. Ja jestem dowódcą, zostałem tak wylosowany przez samą grę. No, to atakujemy tych rycerzy. Gdzie mi z tymi mieczami? Proszę mnie stąd iść. Czy ty naprawdę myślisz, że... O, ktoś tu jeszcze przyszedł. Nie, nie ma tak. O, tu ktoś sobie strzela z łuku. Myk go. Co ty sobie myślisz, że tymi strzałami coś mi zrobisz? Proszę cię. Dobra, tu jacyś kolejni łucznicy. Proszę mnie stąd iść. W ogóle wypadł mnie stąd. Jacyś magowie. To mnie to. Wypadł, wypadł. Do widzenia. O, więcej rycerzy. O, zaraz umrę. Halo, ktoś mi... Niech ktoś mi pomoże, <laughs> za dużo ich tu jest. No, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zaraz sobie damy radę. Pff, bez problemu, pokonani. Tylko ja mam trochę mało życia i nie mogę się ruszyć. O, witam, pani Lejmajty. Przyszła nasza tu kanapka, którą w sumie też, no, musimy pokonać jednak niestety. Przykro mi, pani kanapko, ale musi pani zginąć. Teraz pewnie się zastanawiacie, co oznacza, że jestem władcą, w sensie co mogę tutaj zrobić. Jeśli zdobędziemy tam pewną ilość punktów, którą zdobywamy za bodajże zabijanie ludzi, za zabijanie ich NPC-ów, czyli no rycerzy, magów, tak, łuczników, dostajemy punkty i jak będziemy mieli daną ilość punktów, to będę mógł zrespić jakiegoś bossa na nich. Tu widzę, że ktoś tutaj próbuje się na mnie... Próbuje, ktoś mnie tu próbuje zabić, nie mam takiej nawet możliwości. Tak, ja ogólnie mam tu parę itemów, na przykład mam taki, który pozwala mi na latanie, dokładnie. A więc sobie tam polecimy do tych ludzi. Co mi się tu stało? Aha, okej. Okay. Tu mamy jakiegoś maga po naszej stronie. Tu mamy jakiś... Proszę mnie stąd. Sio. No Jezu, ten łuk to mało zadaje obrażeń mój. No, a tymi kulami coś mogę? No to nawet trochę tam zadaje obrażeń, chociaż też nie jakoś dużo. Za dużo jest ich. Ale pomocy. Niech ktoś mi pomoże. No to tak trochę słaba sytuacja. Nie podoba mi się ta sytuacja. Jakiś kapitan jest. Proszę mnie stąd. Nie umrę bez walki.
O rany, on ma jeszcze tarczę. Ile on ma HP? Dużo. Ogólnie jest ich dużo. Ej, tu jest dwóch kapitanów, okej, no to nie ułatwia sytuacji wcale. Zabiłem jednego i zaraz umrę, no, niestety. Ale zrobiłem całkiem sporo. Dobrze, przystępujemy do kolejnego ataku. Mogę lecieć? Dziękuję. No, przystępujemy... No, chyba tak muszę lecieć. Przystępujemy do następnego ataku na nich. Proszę mi tu nie atakować moich. Nie, proszę stąd wyjść. Do widzenia. Dziękuję. A. Dobra. Ilość ludzi na serwerze się zwiększa. To oznacza, że walka będzie coraz... No, będzie coraz więcej tutaj się działo. To co? To co? Może kogoś tu sobie zrespimy, no to... No, chyba czas zacząć od takiego bossa na przykład. Nasz boss się tutaj już pojawił. O, widzę, że ludzie odpowiedzieli też poprzez wysłanie swojego bossa. No to teraz będzie tutaj walka dosyć ostra. Ale spokojnie, nie poddajemy się. Proszę sobie umrzeć. Nie stawiać oporu, proszę, dziękuję. Dobra, no idziemy na nich. Całą naszą tutaj armią wkraczamy na nich. O, tu już jest ich boss. Czas go zabić, proszę sobie. Dobra, ale ich boss jest słabszy. Nasz jest na poziomie 45, ich jest na 32. A, no spoko. Sobie umrze. Bez problemu. Okej. To nie było jakoś ciężkie. Dobra. Kraczamy dalej. <laughs> Pani kanapka sobie chyba umarła. No. Tu ktoś próbuje atakować. Dobra, no. Niech sobie tam biegnie w pojedynkę. My się tutaj ekipą zajmiemy tymi wojskami ludzi. Dobra, no biegniemy dalej. Ja się kryję za bossem, bo no, on jednak ma tutaj dosyć dużo HP. O, pani kanapka, proszę. Proszę tutaj nie stawiać oporu. Do ataku! O, no zabijamy, zabijamy ich. Powoli. Powoli się już przedzieramy do ich zamku, tak.
Okej. No i wkraczamy tam. Ten boss się jakoś tam zmieści? Czy jak to będzie? O! Okej. Sobie niszczy ściany, no spoko. Dobra, no ja sobie biegnę z tym bossem, co nie? On <laughs> tu rozwala te ściany i już wkraczamy do ich króla, którego musimy zabić, żeby wygrać. Tutaj mamy dosyć sporo też strażników, więc niestety tu będzie ciężko. Nie wiem, czy ten boss sobie nie poradzi chyba. Chociaż nawet zrobimy tutaj sporo tutaj razem, mi się wydaje. Warto byłoby zabić tych tutaj strażników. Ja się tutaj tym zajmę. O, wow. Okej, zabili bossa. Okej, no myślałem, że ten boss zrobi więcej. Myślałem, że ten boss będzie w stanie sobie z nimi poradzić w miarę. Sobie nie poradził. Dobra, no to czas chyba zrespić kolejnego bossa.
We've awoken the Skeleton King.
Dobra, król szkieletów został zrespiony. No i co? I ruszamy razem z nim. O, jakiś tutaj NPC jakiś tutaj przyszedł. O, jakiś lodowy golem, spoko. No i co? No i atakujemy ich. Tu ktoś próbuje atakować. Mu się to nie uda, bo zaraz go sobie zabijemy. Bez problemu. Proszę umrzeć. Dziękuję. No i idziemy. Ja może nawet polecę. Tu ktoś jest. O, tu jakiś asasyn. Witam, witam. No, atakujemy go jakąś tu magią. O, tu kolejny jakiś przyszedł. O, pani kanapka też tutaj przyszła. Nawet sobie zdobyła poziom. A, proszę nie stawiać oporu. Bo się... O, auć. Dobra, spokojnie, nic się nie stało. Tu jakiś asasyn, z którymi... No, nikt tutaj nic tutaj jakoś nie... z nim nie robi. A przynajmniej mało co. Ale już na spokojnie sobie z nim poradziliśmy. Chociaż mi zabrał trochę sporo życia. Ile mamy tutaj... Aha, no, punktów nie mamy zbytnio dużo. Au. Trochę mi zadał sporo. No, to mi nie wyszło. A, przystępujemy do ataku, tym razem z nalotu na nich. I lecimy. O, dobra. Już zabili. Tu ktoś jest. O. A.
Tak, proszę umierać. Na takich latających to właśnie te... O właśnie, no. Te czarodziejskie ataki zadają bardzo dużo obrażenia, jak ktoś sobie lata. Czym jeszcze jest samonaprowadzalny, więc... No, idealny ogólnie na takich lataczy. O, znowu tutaj przyszedł. Ktoś na poziomie 20. O, okej. No, zaraz go to sobie zabijemy. Bez problemu, proszę sobie umierać. No i wkraczamy do akcji. No, tu ktoś sobie chce... Halo? O. O, patrzcie, ile to zadaje obrażeń. No i już sobie umarł. Do ataku. Lecimy do ich zamku. Już widzę, że się tu już powoli, powoli tu już wkraczają, zbliżają się do ich króla. Ja nie mam zbyt dużo życia, przez to nie mogę już szybko zbytnio chodzić. Więc nie za dobrze. Tu ktoś sobie czarami tutaj spami. No, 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 proszę, proszę umierać, proszę umierać. No, już umiera. Dobra. Już go dokończymy. Tak. Pani kanapka, proszę nie stawiać oporu. No i idziemy. O! No, a to już chyba ten gość chyba mnie zabije. No, jeszcze z rycerzem. No. No już tam się wdzieramy. Halo, witam. Tutaj z nalotu atak został wykonany. No tutaj w dwójkę z jakimś tutaj wojownikiem na kapitana. No, proszę umierać, dziękuję. Tu jacyś kolejni ludzie sobie tu przyszli, którzy zostaną zaraz, no, zabici. Polecę sobie tam do wodospadu, bo z tego co widzę, to jest ten wodospad jakby przejęty przez nich. A więc ja go sobie tutaj spróbuję przejąć. Sobie tutaj wlecimy. Witam, witam.
Nie, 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 nie. I zabity. Jeszcze tu jakiś czarodziej, którego warto byłoby go sobie tu zabić. O nie, ktoś tu jeszcze przyszedł. To... Ajaj. O, kopalnia też jest przez nich przejęta. No, to niedobrze, niedobrze. Muszę przyznać. Spróbuję ją odbić, chociaż z tego co widzę, to będę ją chciał odbić samą <laughs> pojedynkę. Raczej mi się nie powiedzie, ale zobaczymy. Dobra, no to już tam się zbliżamy. Tutaj. Witam. No, z kilofem to nie za dużo tu zrobisz. I dziękuję. To sobie przy okazji wykopiemy to coś. No. Jak to wykopać? Chyba nie mogę tego wykopać. A! Jakiś asasyn. No zadaje trochę sporo obrażeń, muszę przyznać. No. No, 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 no. Okej. O, i już jest po naszej stronie? Nie, jeszcze nie. O, i już jest po naszej stronie. Albo nie? Albo tak? Jest po naszej stronie? Co się dzieje z tą flagą? Czy ja muszę zabić tego... Ja chyba muszę zabić... A, no to pa. Halo, proszę... Aha. To proszę sobie umierać, no. Au. On chyba mnie zabije. No, tak jakby. Już nie mogę... A, no okej. No, bo oni nie wysyłają żadnych bossów, to ja to oczywiście wykorzystam na swoją korzyść i wyślemy dwa. Wyślemy dwa bossy, żeby sobie nie myśleli. O, tu jacyś ludzie. O, ktoś tu sobie wbił. To proszę sobie umrzeć. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. O, kolejna osoba. Jakiś mag tutaj się jakiś przyszedł. A? Ile ich tutaj jest? Halo. Kolejny, no.
O, o. Nie za dobrze to atakują cały czas. My się tutaj jakoś bronimy. Ale no. Pytanie, jak długo będziemy mogli się tutaj tak bronić. Proszę umrzeć, proszę umrzeć. Zginął. Jakiś gościu z łukiem. Ja mam 0 HP. Nie wiem, jak ja jeszcze żyję. A, no i zginął. Lecimy ponownie. Z tego co widzę, to ta kopalnia jest teraz po niczyjej stronie, więc ja tam sobie polecę i ją przejmę. Tu z tego co słyszę, tu się biją. Okej, witam, witam. To ja tutaj pozabijam tutaj paru ludzi. Witam, witam, witam. Ojeju, tu jest dużo tych ludzi. Halo. Czemu? No, czy ja go jeszcze zabiję? O, zabiłem go, dobra. Dobra, to lecimy tam znowu. Sprawdzę, jaka tutaj jest sytuacja. No, nie najlepiej, chociaż też nie jest tak źle. Się tutaj bronią nawet całkiem dobrze. Tu ktoś z łuku cały czas sobie strzela. Proszę sobie umrzeć. Proszę mi tutaj nie spamić tymi strzałami. Wypadł, wypadł. Tu jakiś rycerz. Proszę sobie tutaj zginąć. Ojej, znowu tutaj atakuje cała ich masa. Ja nie wiem, gdzie jest reszta tej armii. Gdzie są ci ludzie? Tam widzę, że jakiś typek sobie strzela tam z łuku. Tak, to jakby to ja chyba sobie zaraz umrę. No, zrespili bossa. To niedobrze. Dwóch bossów zrespili. Trzech bossów zrespili. Cztery, no, dobra. To <laughs> W sensie, no trochę punktów mamy, więc możemy się jakoś bronić przeciwko temu. Ale wolę tu jednak się... Wolę jednak przejść najpierw do defensywy, a nie respić od razu, bo po prostu nam się to no nie powiedzie. Wolę jednak czekać. Ile oni robią obrażeń? No całkiem sporo. Chyba no to jakoś coś im zadam tych obrażeń, ale no. Ale gdzie wy wszyscy jesteście? Tu jest tyle osób. Tyle osób jest. A jakby ja w ogóle ich nie widzę. No, patrzymy na jakaś tutaj sytuację u nas.
Nie najlepsza sytuacja. To może... Dobra, no to respimy jakiegoś bossa i jakoś tu atakujemy. Tyle ile, no, tyle ile się da. No, sytuacja nie jest dobra. <laughs> Jak możecie zobaczyć. Chyba to ludzie wygrają. No, ich boss gdzieś w ogóle poleciał. No, tutaj jakoś próbuję ich zatrzymać, przynajmniej trochę. No, wkroczyli właśnie nam do zamku. O, ja ich tutaj trochę... <laughs> Ja ich tu zatrzymam. No, idźcie, chodźcie, chodźcie. Okej, no jakiegoś tutaj jednego bossa tu zabrałem. Trochę mu tam obrażeń zadam. O, atakują naszego generała. No, niestety przegraliśmy. Przegraliśmy tą bitwę. Co się dzieje? Ktoś mi... O, demon. Ktoś pisze. No to... Okej, to... Spoko, spoko, no to... Co to oznacza? Okej, widzę, że... Zrespił się nam tutaj taki spory demon. Poziom setny. Okej, spoko, spoko. Jakby... Na spokojnie, co nie? On tutaj strzela na wszystkie strony. Co mu się stało z głową? Okej, dobra. To... Au. Tym łukiem ten... W sensie, no, chyba tylko łukiem mogę coś tutaj zrobić. Dobra, no powoli mu schodzi to HP. Coś mu tam jakieś obrażenia zadajemy. Też trochę otrzymuję, nawet nie wiem skąd otrzymuję obrażenia. Ale chyba zaraz sobie umrę z tego, co widzę. Nawet nie wiem czemu, ale... No. No. Okej, coraz bliżej. Okej, no zginąłem. No, powoli już mu schodzi HP. Ała, obrywam dosyć mocno. Ała, ała. Ała, ała, ała. Nie.
Zaczęły nam spadać jakiegoś różnego tutaj rodzaju minerały. Te minerały można później używać do chyba tworzenia nowych jakichś broni. No i to by było na tyle. Niestety przegraliśmy tą bitwę. No i co tu dużo mówić. O! Tym razem zostałem wybrany jako lider ludzi. Witam, proszę sobie tutaj umierać. Ała. Okej. Nie podoba mi się ta ilość tutaj tych orków, które tutaj są. Chyba tym razem <laughs> przegramy jako ludzie. Chociaż, o patrzcie, patrzcie jaka armia nadeszła. Dobra, no to przystępujemy do ataku. Oni tutaj zbyt blisko są naszego zamku. Więc trzeba coś z tym zrobić. Tu ktoś lata, normalnie z takim kurde toporem czy czymś. Co tu się... A, okej, dobra. Już atakują naszego generała. Halo? Co? Gdzie, skąd, jak? Halo? Dobra. Tak sobie chcesz pogrywać, no. Tak myślałem. 75%, gdzie on jest? Nie? No. Halo, proszę przestać, nie. Stop. Nie, nie zabijać generała. Gdzie on jest w ogóle? Gdzie jest ten generał? Tu jest ten generał. Dobra. Nie, nie zabijać go. Stop. Gdzie ten generał poszedł? Tu jest ten generał. Nie, stop, stop. Jeszcze nie. A. Wow.